Drift wszystkim.
Siemano.
Elo. Na wstępie prosimy o łapeczki w górę, sub, sub na dole.
Łapeczki. Sub. Y. <laughs> Tamo.
Udostępnij, jeśli jesteś fajny.
No, jak to już musisz, wiesz.
I co? Witamy w nowym filmie. Mamy nadzieję, że ogólnie filmy się podobają, że ogląda nas, nas ten czterdzieści sześć osób, może już więcej. I że to nie są jakieś fake konta czy coś.
Albo wszyscy nasi znajomi.
Tak? <laughs> Jeśli ty nas nie znasz, napisz w komentarzu.
No. D
To wyślemy ci paczkę, dobra. Y, ogólnie dużo pytań nam zadawaliście na D M-ie, na y, Instagramie i mamy właśnie tutaj pytania.
Nie widać chyba.
Wypisaliśmy sobie. Y, niki oraz te pytania, okej. Okay. Y, czyli co? Razem od-, będziemy odpowiadać, tak jakoś się ten, jakoś to się zrobi.
No. Co, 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 coś tam ten.
Właśnie, postaramy się też, żeby film nie był za długi, jest minuta, ale tak, żeby w sześciu minutach się zmieścić. Dobra.
No właśnie. Żeby też nam zapłacili za to.
Pierwsze pytanie od Barana zero trzy dwa siedem. Czy jesteście naturalni i od ilu lat nie? No pytanie dosyć dziwne, jakby od góry nas wskazywało na to, że bijemy towar, ale...
No, trochę lipa.
Znaczy, to oczywiście fajnie, nie? W sensie, że niby duzi jesteśmy, że widać, ale co mogę powiedzieć?
Znaczy...
Ja nic nie brałem, jak oczywiście y, praktycznie każdy, którego o to pytają na YouTubie, tak samo jak Simeon Panda. W sensie nie mówię, że tak samo jak on, ale on też tak mówi, że nie brał.
No właśnie.
Więc to już zweryfikujcie sami, ale no ja nic nie brałem. Homie.
No, też się nie zdarzyło w ostatnim czasie.
<laughs> No, no właśnie.
No właśnie. Głupie, głupie pytanie.
No, reszta ekipy, nie wiadomo jak reszta ekipy, bo tam ziomeczki są na kwarantannie.
No, ogólnie dzisiaj we dwóch. Trochę lipa.
No, we dwóch byliśmy, no dobra, nieważne. To życie prywatne jest.
Nieważne.
Yy, dobra, <laughs> kolejne, Maciuś z drugiej B. Yy, sorry, Maciuś dwa B. Ile macie lat? Yy, ja mam obecnie osiemnaście.
No ja to samo.
Kolega już też pełnoletni.
Nie chwaląc się.
Yy, tak. Aha, i on to jeszcze spytał, yy, ile mamy stażu. Yy, no to ja mam takiego poważnego to myślę z półtora roku. Może niecałe. A takiego niepoważnego no to z dwa i pół, bo jeszcze tam jakieś pompeczki na chacie były, czy podciąganie. Homie?
No, poważny staż myślę, że zaczął się w zeszłym tygodniu. Yy, po pójściu na trening personalny, a tak to no, niepoważny od dwóch lat, trzech. Nie, nie niż trzy.
Tak, z kontuzjami.
Nie zawsze.
Nie zawsze z kontuzjami.
Ale Ale często.
Dobra, kolejne pytanie. Dawid Rusin. Jakie macie zdanie na temat stosunki wagi do ciężaru? Czyli tak zwanych przeliczników. No ogólnie uważam, że jest to bardzo dobry wyznacznik. I jak ktoś gada, że nie, to po prostu szuka wymówek.
To oczywiście.
I no próbuje, no nie wiem co, co pokazać światu, że no właśnie, że to, że ktoś jest cięższy, się nie przekłada na siłę, no przecież oczywiście, że jak jesteś cięższy, to masz więcej siły.
Głupie pytanie w ogóle, nie? Jeżeli komuś idzie gorzej, no to...
Ta, sorry, taki mamy klimat, no i tyle.
Tak, no dokładnie.
Tak jest życie, taka jest Polska. No, tego, no, no, żeby nie zgasł.
Żeby nie zgasł, nie? No. No.
No i tak to jest, więc no, jeśli ktoś gada, że nie, no to po prostu szuka wymówek, pamiętajcie o tym.
No właśnie.
Dobra. Yy, kolejne. Dar Boży. Czy od hazardu można się uzależnić? No, takie te pytanie dosyć nie, niezwiązane z tematem, ale
Postaramy się tak czy siak się na nie odpowiedzieć.
tak, ale co, coś mi to tak, wiesz, gdzieś tak, gdzieś to tak, i jak, mimo wszystko, mimo że to nie jest związane z naszym kanałem, to jednak <laughs> jak, tak, tak i też
Gdzieś już obiło mi się o uszy, nie? Pasuje odpowiedzieć. Jeszcze raz sobie przeczytam. Yy, można, o, jak najbardziej można się uzależnić, można
tak, trzeba na to uważać. Najgorsze to jest w ogóle, co można zrobić, zadłużać się, pożyczać, tak, po, wie, wiecie, pożyczać od kogoś hajs na ten hazard, znaczy, wiesz, on nie mówi, że na hazard, pożyczać i <laughs> potem grać za te pieniądze i potem przewalać, nie mieć z czego oddać.
popaść, popaść w długi, dokładnie tak. No.
I popadasz w dół, w dół, w dół, aż w końcu masz kolana w drugą stronę ci się zgina.
Lipa. No. I pukasz w dno od dołu. A naj...
Tak, i kolana się w drugą stronę wyginają.
I ile to jest pieniędzy, nie ma znaczenia.
No.
Na przykład jakaś losowa kwota. osiem złotych na przykład.
Co to jest? Tak się wydaje, nie?
To co to jest?
Wydaje się, ale dla takiego hazardzisty to jest sporo, mi się wydaje.
No. A właśnie, a Big Mac z kartą dużej y, rodziny ile? siedem złotych.
siedem złotych, więc zostaje wam jeszcze złotówka na dziesięć gumek kulek.
No właśnie. Właśnie.
Dobra, homie, teraz ty czytaj, żeby było sprawiedliwie. Po, dar, po darze Bożym.
Golden zapytał. Słyszałem, że byliście na Furiozie. Polecacie? Ogólnie co tu dużo mówić?
Głupie pytanie w ogóle.
Głupie pyt- kolejne, kolejne głupie pytanie.
Czy polecamy? Tak.
Jest na, najlepszy film polski, jaki oglądałem. Przynajmniej, przynajmniej ja.
Tak. Tak, ja też. Plus jeden, myślę, można powiedzieć.
Jak ktoś z was oglądał, możecie napisać w komentarzach, co myślicie.
Pokazać. Znaczy, no wiemy, co myślicie, no bo chyba nie widzę opcji, żeby jakiś nasz fan uważał, że to był słaby film, bo wtedy to...
No w sumie... No... No lipa trochę.
No takich fanów, szczerze mówiąc, nie potrzebujemy po prostu.
No.
No.
A jak nie oglądaliście, to musicie.
Tak, obowiązkowo. Lepsze przyrosty są. Ja mam taką motywację po tym filmie, serio. Tak fajnie idzie na siłowni. No, fajny film. No ogólnie, ogólnie naprawdę nie spodziewałem się czegoś takiego.
No ja też nie.
Kibolka w Polsce, w sensie świetnie ukazane, no ale nie będziemy spoilerować.
No. No właśnie, bo...
Macie pieniądze, to idźcie, nie macie, to na C D A idzie znaleźć, czy na bajeczkach kropka org.
No właśnie. Macie długi, to je spłaćcie. Dobra.
<laughs> O, dokładnie.
Kolejne pytanie, które zadał Left. Uprawiacie jakieś inne sporty? No, zdarza się. Yy, profesy...
Ostatnio trochę rzadziej.
Rzadziej, ale ogólnie No co, no na przykład kręgle.
O, byliśmy ostatnio po Furiozie.
A, właśnie, po Furiozie, no.
Świetna sprawa. Tak, no muszę przyznać, że Homie to jest mistrz akurat, jeśli chodzi o tę dyscyplinę.
No, no ja nie będę się chwalił, prawda?
Grał pierwszy raz w życiu praktycznie. No i...
No, nie praktycznie, pierwszy raz, no ale nie będziemy się ten, prawda, i tamten.
Razi trochę już.
Yy, do tego bilard co, co tydzień w profesjonalnym klubie.
Tak.
Yy,
Tak, w Pino czasem jednak y, w posesji y, Huge'a, y, buły. No to tam jest, tam jest fajnie, no.
no, spoko jest tam.
Spoko, tylko musi być chata wolna, no i tam były zawody.
I trzeba, i trzeba uważać, żeby bila nie wypadła.
Zawody, mamy w ogóle film z zawodów, ale no nie dodany na razie, bo za dużo tego jest.
No.
Mamy za dużo na zaś nagrane, no i przez to jest ciężko dodawać.
No, ale to dobrze, to dobrze.
Dobrze, no.
To dobrze.
Jakby kiedyś korona, bylibyśmy podzieleni, to wtedy można dodawać.
Dobra, no i mam ostatnie pytanie na dzisiaj z listy, szybko, no siedem minut.
No, szybko, no.
Zadał je Awruk. Jak obecnie ćwiczycie?
<laughs> No. Ja ogólnie kończę plan od mojego trenera. Był na naprawę, naprawczy taki trochę, ale też na... żeby urosnąć. I co? Boksy tam mam, martwy, jakieś takie, no i mam, ogólnie to jest F B W, ale trening praktycznie tylko A. Znaczy jest A B, bo się zmienia tylko jedno ćwiczenie. Sumo się zmienia na wyciskanie hantli. I co? Usiądę sto sześćdziesiąt na boksach, zostało mi siedem i pół kilo, no i mam nowy plan, o którym pewnie powiem w niedalekiej przyszłości. To już taki jest, będzie konkretny, A B C. Będę próbował go pięć razy w tygodniu nawet robić. I to jest też, to znaczy to nie jest F B W, to jest podzielone na trening pod wyciskanie, pod martwy, pod siady. Dobra, teraz ty, homie.
No ja mam F B W. Główny priorytet to taki, żeby nauczyć się oddychać. Yy, pomyślicie, że to dziwne, ja też tak myślałem. No ale jak trzeba, to to ten, to trzeba. Yy, co, no, bojów nie mam. <laughs> Cztery serie Bułgarów, po dziesięć powtórzeń wszystko. Myślę, że myślę, że dla wytrwałych na pewno.
Wiesz co ja myślę? Że trzeba mieć jaja, żeby takie rzeczy robić.
No ja nie będę się chwalić, prawda?
I myślę, że to zaowocuje w przyszłości po prostu.
Oczywiście, że tak. Kilka tygodni będę mistrzem. Ale jeszcze najpierw trzeba się nauczyć oddychać.
No właśnie, oddychanie.
I nie narzekać, nie narzekać.
No właśnie, bo trenowanie jest najważniejsze. Pamiętajcie.
Właśnie.
Żeby trenować, żeby rosnąć, yy, żeby tego.
No i tamtego.
No.
No i nic, no. Szkoda, że tak mało pytań ogólnie zadaliście. Ale powinniście się cieszyć, że odpowiedzieliśmy na...
No właśnie, wyjątkowo mało, bo normalnie tak nam spamujecie, że naprawdę czasem ja się budzę, jest trzydzieści powiadomień na tym Instagramie.
No...
Nie wyrabiamy.
Nie wyrabiamy. I wy, wybraliśmy te najlepsze po prostu.
Już sobie nawet rzuciliśmy do spamu, to czasem tylko przeglądniemy.
No i mało ich było, więc zadawajcie, za, za, zadawajcie pytania pod tym filmem, jak nie jesteście na Instagramie.
No właśnie, bo, bo jakieś jak nam piszecie, że nas wyzywacie czy coś, no to no nie chce nam się na to odpowiadać. Więc hejterzy, słuchaj hejterzy, ten co nam daje zawsze łapkę w dół.
No... Właśnie. Co, co wy sobie myślicie?
<laughs> No właśnie, Lepiej na siebie uważaj po prostu.
Właśnie.
Nie chodź samemu po ciemku.
Właśnie.
No bo nie lubimy hejterów. Dobra. Yy, chyba tyle. <laughs> dziesięć minut wyszło, miało być szybciej.
No, pasuje już kończyć.
No właśnie.
To ten. No to co? No, no mówię, zadawajcie pytania i oczekujcie nowości.
Tak. Możecie do konkretnych zawodników od nas, jeśli znacie już ich ksywy.
No i co? I?
No właśnie, trzeba nagrać film przedstawiający ekipę, ale no nie możemy się całą ekipą zebrać, bo zawsze kogoś brakuje, no ale no, może się uda.
No. Może się uda, no. Dobra. No to trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się, łapka w górę i komentarz. Chcę zobaczyć, kto nas tak, fanów chcemy.
Obowiązkowo.
Ten, no.
Dobra, siemano.
Trzymajcie się, elo.